To faktycznie.
Pierwszego dnia, jak się zgłosiłam do szpitala, to trwały wszystkie badania. Na drugi dzień e, właśnie e, przygoda z tym balonikiem e, i cały dzień pamiętam, że chodziłam po korytarzu w szpitalu po prostu, żeby jakby ta akcja porodowa może się zaczęła szybciej dzięki temu, e, ponieważ słyszałam, że aktywność fizyczna właśnie wzmaga te pojawienie się tego rozwarcia. A na już następny dzień e, oksytocyna, czyli ten punkt kulminacyjny e, całego porodu i no tak szybko się dosyć wszystko zaczęło, bo po dwóch godzinach chyba po tej pierwszej dawce tej oksytocyny już było coraz, coraz mocniejsze te skurcze i, i jakoś to wszystko poszło do przodu wtedy.
Aha.
Tak szłam, na początku po tym baloniku miałam cztery i później już e, chyba od dziesiątej tam do około siedemnastej już miałam te dziewięć centymetrów, no ale właśnie przy tym dziewiątym centymetrze po prostu nic się nie działo, główka nie chciała w ogóle schodzić w dół, no i przez to, że jakby już kolejnej tej dawki oksytocyny nie mogli mi podać lekarze, to, to, to była szybka akcja, żeby po prostu wziąć mnie na tą cesarkę.